No i siemaneczko. Przyszła korowareczka i zobaczymy, moi drodzy, jak się to będzie sprawować. No, ładnie zapakowane. Nie można powiedzieć, że jest wrzucone byle jak. Także, a widzę tam nawet klucze imbusy są. Ale to rozpakujemy. Dobra, chwila, moment. No i tak, korowareczka złożona. Postarali się, komplet kluczy imbusowych. O nie, do każdej śrubki chyba tutaj kluczyk. Wkręty, żeby to przymocować, ale to mniejsza z tym. Korbka, no wszystko to fajnie, kurczę, chodzi. A zobaczymy, jak się zaraz to spisze na jakimś cienkim kabelku. Czekajcie, tu gdzieś miałem. Czy to w ogóle tu wejdzie w dziurkę? Ha, spokojnie wejdzie. To ma z 1,5 milimetra. Ja to zaraz zobaczę, czy ta korowarka w ogóle to ogoli. No dobra, moi drodzy, udało się okroić. No, jestem pod wrażeniem. Na tym cienkim kabelku bez problemu. No bo tak jak mówię, półtorówka z izolacją oczywiście. Poszło i no ja nie umiem tego ogarnąć. Ja nie wiem, czy to skręcę tym, ale nie wiem, nie czuję, żeby ta sprężyna dociskała nam tutaj całe te noże, ten mechanizm tu. Nie wiem. W każdym bądź razie te cieniutkie można śmiało na tym kroić. Ani nie potargało. Elegancko. No, chyba będę zadowolony ze zakupu. Zobaczymy. Może się kiedyś zwróci. Ha! Pozdrawiam. No to biorę się za korowanie tego. Zobaczymy, jak to pójdzie tą korowarką, w jakim szybkim tempie. Nawet takie cienkie kabeleczki daje ta korowarka radę. Tylko nie umiem jeszcze ustawić tego noża i mi trochę szarpie.